Mogę powiedzieć szczerze, że ja jeszcze potrzebuję trochę podszkolić swój parter, jeżeli chodzi o jego umiejętności. Myślę, że dwie waleczki bym stoczył i myślę, że spoko, że moglibyśmy wtedy się napierdalać. Myślę, że dałbym mu radę.
Ale jak ty wygrasz, to bijesz się z nim od razu.
Słuchaj, a kto tak powiedział?
No, czeka.
No, wiesz,
<laughs>
Amadeusz.
ja wiem, że walka jest nieunikniona.
Bo jestem pierwszy w kolejce do pasa, nie?
Walka jest nieunikniona jak najbardziej, tylko że ja na 12.
No dobra, ale jestem pierwszy w kolejce do pasa i wygrywasz z Malczyńskim i co teraz?
Okej. Spoko. No co, mogę sobie jeszcze stoczyć z Filipkiem jedną waleczkę.
No ale ja jestem pierwszy w kolejce do pasa.
Kategorię niżej, kategorię niżej. Już nawet mówiłem o tym dawno temu.
I co, nie będziesz bronić pasa?
Będę bronił pasa, jak najbardziej.
A będziesz czekał.
Słuchaj, nie, powiedziałem już, stoczę, potrzebuję jeszcze troszkę czasu, żeby się przygotować. Jeżeli mam z tobą walczyć, to muszę być pewny swojej wygranej, tak?
No tak, ale jeżeli wygrasz walkę z Dawidem i na przykład załóżmy, że gala Fame 11 byłaby, nie wiem, za dajmy na to 3 miesiące nawet, jeżeli byłaby.
Fame 11? Na 11 to ja na pewno nie walczę, ja teraz sobie przez wakacje muszę odpocząć.
Okej.
Ja już to mówiłem wcześniej.
Mimo wszystko
Wiesz, ja nieunikniona, jeżeli będzie z nim walka nieunikniona, oczywiście, jak najbardziej zawalczymy.
nie boisz się tych słów teraz, bo
Czego mam się bać? Ja mówię szczerze, jak jest. Co? Mam wyjść do chłopa, jeżeli nie jestem jeszcze pewny swojej wygranej, muszę pójść, podtrenować troszeczkę parter, może mi się napierdalać.
ja wiem, tylko
Jeżeli mam czekać nawet rok na tą walkę, spoko. Jego brat czekał chyba z 2 lata z tym pasem i nie bronił go, więc tak jakby wiesz.
ja ci powiem, jak na twoje słowa są.
Ale zadzwonili pierwszy raz i wziął tą walkę, to jakby do ciebie zadzwonili, to też byś musiał, nie?
Okej, no to ja teraz mówię swoje szczere słowa. Potrzebuję podszkolić swój parter, żeby czuć się
Tak, no jest to, jest.
Ale pas do czegoś zobowiązuje.
wysoko, wysoko na poziomie. Oczywiście, że tak.
O to chodzi mi, że właśnie ludzie powiedzą tak, że będąc
Słuchaj, ja już to ten pas...
Powinieneś, w takim razie jeśli wygrasz, powinieneś ten pas zwakować.
mistrzem.
Słuchaj mnie, ja ci chcę coś powiedzieć. Ile walk stoczyłeś w kategorii 77 kilo? No.
W zasadzie to jedną.
Jedną. A wiesz, ile ja stoczyłem?
Ile?
Raz, dwa, trzy.
Dobra, ale ja tak naprawdę wszystkie walki mógłbym mieć w tej kategorii, tylko to wynikało z tego, że moi przeciwnicy akurat chcieli zmiany kategorii.
No to masz do mnie o to żal?
No ale to wiesz, raz był catchweight 7-4, tak?
Nie miej do mnie pretensji.
Ostatnią walkę miałem w 8-4 z Amadeuszem, ale prawda jest taka, że obydwoje nie robiliśmy wagi, więc to tak naprawdę równie dobrze 7-7 byśmy się, ja chciałem 7-7.
Ale czy ja powiedziałem... Ale... Słuchaj, masz... Dobra, o co jest dyskusja? Z tym, jeżeli ja mówię, że z tobą kiedykolwiek zawalczę, oczywiście, że z tobą zawalczę. I jak najbardziej jestem na tak. Potrzebuję troszeczkę czasu, żeby się przygotować. Czyli co, jeżeli nie czuję się pewny siebie, mam pójść i przegrać? Nie. Potrzebuję widocznie...
No i jeśli masz pas, no to tak.
Tak. No i chcę się przygotować i nawet potrzebuję pół roku do tego, 8 miesięcy, spoko.
Dobra, bierz go, Wiewiór.
Daj, o co chodzi. Bo, kurwa, zobacz, co ty mi stary teraz narzucasz. Czyli co? Jak ja teraz mówię, na 11 się nie biję, w wakacje mam iść, masz... Nie, mam pas, mam bić się na 11.
No dobra, okej, no dobra, nie, że musisz na konkretnej gali, tak, ale...
Masz pas, musisz się bronić. Co ty gadasz? Okej, ja jak najbardziej z tobą chętnie zawalczę. Jak będę miał ten pas, czuję, że to będzie najlepsze wyzwanie, jakie mnie w życiu spotka. Czuję, że w końcu zostanę doceniony, jak z tobą wygram. Zajebista walka by była.
Dobra, oszczędzę wam tego konfliktu.
Ale, tak jak powiedziałem, potrzebuję troszeczkę czasu, żeby się przygotować na starcie z tobą, nie?
Wygra Bocian.
Chcę czuć się zajebiście pewny. Wiem, że stójkowo na pewno ode mnie odbiegasz, ale parterowo wiem, że odbiegam od ciebie.
No nie sądzę. Nie sądzę.
No okej, dlatego wiesz, widzisz, dlatego będzie coś sprawdzić, nie?
Chcesz zawalczyć ze mną w K1?
W K1?
No.
Wolałbym w MMA, jak już.
Ale nie, ja mówię, jak ja już będę, bo ty mówisz, że stójkowo, ty mówisz, że on stójkowo od ciebie odbiegam.
No to kurwa, ja tego nie rozumiem. <laughs> Co za świr, kurwa.
Powiedzmy, że...
Wydaje mi się, ale chcę z tobą zawalczyć w MMA.
Powiedzmy, że...
Ale ja nie potrzebuję tego ograniczenia. Chcę twoją płaszczyznę najlepszą i chcę sprawdzić się z twoją najlepszą płaszczyzną. Zawalczyć z tobą w MMA, normalnie pełnoprawne MMA, jak najbardziej. Ja nie wycofam się, nie jestem z tych osób, nie mówiąc nikomu, które się obstrają twojego parteru. Jak najbardziej mogę się z tobą napierdalać.
Ale teraz tym, co mówisz, jakby próbujesz unikać tej walki.
Tym, że co mówię? Jak unikam?
Jeśli, dobra, i tak najprawdopodobniej wygra na szczęście Dawid, nie?
Okej.
Ale jakby unikasz tej walki w tym momencie, nie?
Jeżeli
Prosty świr, kurwa.
będę miał ten pas, pierwszą walkę o pas mogę stoczyć z tobą, jak najbardziej. Obronę pasa.
I to będzie twoja pierwsza walka, jaką stoczysz po stoczeniu, po zdobyciu pasa.
Po zdobyciu pasa mam w planach zawalczyć w 70 kg z Filipkiem.
Czyli czekasz.
Musisz poczekać.
Znaczy, wiesz co? Mnie inaczej, bo mnie uderzyła jedna rzecz.
Mhm.
<clears throat> Już abstrahując od tej walki o pas. Kurwa, ta muszka mi spierdala. Zaraz ją muszę ściągnąć. Ja pierdolę, jak ja wyglądam.
Powiem ci, o co chodzi. Generalnie, jeszcze dokończę. Ja, nie byłby dla mnie też to problemu, tylko że ja mam podpisany, mam kontrakt, nie? I kontrakt też jest na pewien określony czas. Mam kontrakt na kilka walk i jeżeli nie stoczę...
Ale to tak nie działa, kontrakt przecież cały czas można zmienić, to wiesz, kontrakt nie jest, wiesz...
No kontrakt jest do pewnego okresu czasu na ileś walk, nie?
Kontrakt, a potem podpisujesz nowy, możesz też dopisać w trakcie, możesz zmienić.
Mhm.
Kontrakt nie jest sztywną rzeczą, którą musisz się trzymać nie wiadomo jak. Kontrakty można zmieniać, można dodać aneks.
Okej. To jest twoje zdanie, wiesz, no z włodarzami nie jest tak ciężko, tak łatwo dyskutować a propos kontraktów.
No, jeśli jest potrzeba, to się kontrakt zmienia, tak?
Okej. No i tak jak powiedziałem, trzymam się tego dalej swojego, jeżeli chodzi o obronę pasa, z tobą mogę stoczyć jako pierwszym, nie ma najmniejszego problemu.
Dobra, to jeszcze ja raz, jeszcze jedną uderzę w jedną rzecz.
Jeżeli jest o to, jeszcze dodam, jeżeli jest o to problem, żebym w międzyczasie stoczył jakąkolwiek walkę, nie ma najmniejszego problemu, nie stoczę żadnej, przygotuję się specjalnie stricte pod ciebie. Nie ma najmniejszego problemu, tylko ja potrzebuję troszeczkę więcej czasu.
Zrobisz zadanie domowe z Anzorem?
Jak najbardziej, odrobię je w pełni, przygotuję się tylko i wyłącznie pod ciebie.
Pierdolniesz szósteczkę w dzienniku elektronicznym?
Pierdolę wszystko inne, przygotuję się tylko wtedy i wyłącznie pod ciebie. Nie ma najmniejszego problemu, nie? Wiesz, ja dalej, tak jak powiedziałem, uważam, że walka z tobą jest dla mnie wyzwaniem i zajebistym wyzwaniem, bo kurwa, jakbym wygrał z tobą, to nikt nie mógł mi po prostu nic zarzucić innego, nie?
Dobra. Słuchaj.
Więc, ale chcę kurwa wyjść z tobą i czuć się pewny w 100% tej wygranej, nie?
Dobra, to już zakończmy ten temat. Ja wiesz, bo to... Nie jest, żeby nie było, że jestem, że hamuję jakiś dym, ale po prostu będziemy cały czas rozbijać się o te same argumenty, to wchodzimy
No słuchaj, ja mówię jak jest. Mówię, co czuję, nie?
No, wiadomo, wiadomo.
w pętlę gówna, nie?
Nie, no wiesz, wydaje mi się, że szczera rozmowa...
Więc <laughs> zamknijmy temat.
Jesteśmy tu po to, żeby szczerze porozmawiać. Ja mówię o swoich odczuciach, nie?
Tak, ale bo...
Nie mam co ukrywać, no kurwa, mam wyjść do chłopak, z którego, wiesz, nie jestem w 100% wiesz, pewny.
Znaczy nie no, ja ciebie rozumiem, ale też...
Wiesz, o co chodzi. Ty też, Maksymilian, wiesz, myślę, że jako taką moje stanowisko też musisz zrozumieć, że chcę się do ciebie zajebiście przygotować, nie?
Mordko,
Mówię teraz do Maksymiliana, nie do ciebie, Michał.
tak, ale ja rozumiem na przykład twoje stanowisko, kumam to, tylko na przykład Inaczej, licz się z tym, że target, w który gdzieś tam trafiamy, community Fame MMA, ja jestem przekonany, że to będzie coś takiego.
Mhm.
Po pierwsze, wszyscy ludzie będą pisać, że się obsrałeś, mimo twoich argumentów, każdy będzie mieć to wyjebane.
Mhm. Okej. Mhm.
Bo
<laughs> No jeżeli tak mówisz, to na pewno tak będzie.
nie, 10% ludzi pomyśli, że to jest, że cię kuma, ale teraz tak, powiedziałeś w tym dialogu dwie kwestie, które bardzo zaniżyły jakby tą reputację, stary, tego, co powiedziałeś.
Mhm. No.
Po pierwsze, zaproponował ci walkę w K1, ty odmówiłeś, bo chcesz z nim w MMA, ale przed chwilą powiedziałeś, że masz lepszą stójkę.
Okej. Bo chcę z nim w MMA walkę. No ale to co w K1 byśmy się bili o pas?
No nie, ale ogólnie.
Nie, walczylibyście towarzyski szpil w K1.
No właśnie. A jeżeli chodzi... Dobra, a to słuchaj, to możemy zrobić tak. W K1 możemy zrobić walkę sami, nie poza fejmem, jak chcesz.
No a jaki to ma sens?
No właśnie, no bo też nie rozumiem, to po co jest ta walka w ogóle w K1?
No bo mówisz, że masz lepszą stuję.
Okej, czyli o to chodzi, żeby chcesz się sprawdzić.
Znaczy nie, bo powiedziałeś przed chwilą, że masz, że stójkowo czujesz się lepiej.
Okej, czyli i tak by stoczyła między nami, i tak by była jeszcze walka w MMA, tak? Poza tym K1? To jak najbardziej.
Znaczy to zależy, nie? Zależy.
A.
Ja mówię o K1 na przykład, powiedzmy, jeśli ja, znaczy Malczyński najprawdopodobniej z tobą wygra i powiedzmy, jeśli ja zdobędę pas, to powiedzmy zrobię sobie jedną obronę albo przed obroną, mogę stoczyć z tobą walkę wtedy w K1 na przykład.
Mhm. Nie ma najmniejszego problemu. Jeżeli chcesz ze mną się sprawdzić w K1 i o to tylko chodzi.
Nie, nie, ja nie, że chcę, po prostu uważam, że mam lepszą stójkę od ciebie.
Okej.
Nie, nie to, że chcę, nie zależy mi jakoś na tej walce.
Okej. No dobra, no ja mam odmienne zdanie, okej. Tylko że wiesz, no tak jak ci powiedziałem, ja bym chciał sprawdzić się z tobą, wiesz, chciałbym się sprawdzić z tobą w MMA, to by było dla mnie zajebiste wyzwanie, nie?
No tak, no, rozumiem.
Dobra, ten temat zakończamy, bo mamy Filipa na linii, który czeka już chyba.